Kameleon. Kameleon. W naszej encyklopedii nadeszła kolej na literkę C, jak kameleon, czyli po angielsku kameleon. Kameleony należą do rodziny jaszczurek. Żyją w różnych częściach świata, ale dwie trzecie całej populacji znajduje się na jednej małej wyspie zwanej Madagaskar. Ich ciała pokrywają łuski, a na grzbiecie mają kolce. Bardziej przypominają dinozaury lub smoki niż współcześnie żyjące zwierzęta. Naturalnym środowiskiem kameleonów są gałęzie drzew i krzewów. Ich łapki doskonale przystosowane są do wspinania się. Poruszają się bardzo powoli, chybocząc w przód i w tył, jakby nie były pewne, czy postawić następny krok. Kameleony mają bardzo charakterystyczną cechę. Potrafią w dowolnym momencie zmienić ubarwienie. Najczęściej jest to reakcja na zmianę temperatury lub natężenia światła, ale służy też do komunikacji. Nieprawdą jest natomiast, że kameleony zmieniają barwę w celu zamaskowania i ukrycia się przed drapieżnikami. Gdy podczas polowania dostrzegą jakiś smakołyk, zastygają w bezruchu, a obie gałki oczne kierują na cel. I w ułamku sekundy wystrzeliwują lepki język, który może rozciągnąć się nawet do piętnastu centymetrów. Schwytanego owada pożerają czym prędzej. Żywią się głównie owadami, pająkami i skorpionami, ale znane są przypadki, gdy większe gatunki kameleonów łapały ptaki, a nawet małe ssaki.
Niektóre gatunki są bardzo duże, ale zdarzają się i małe, a dokładnie trzycentymetrowe. Potrafią zmieniać barwę z brązowego na zielony, niebieski, żółty, czerwony, czarny, a nawet biały. Na przykład spokojny kameleon może być zielony, a zdenerwowany zmieni barwę na żółtą. Kameleony mają też bardzo osobliwe oczy. Każde oko porusza się niezależnie i może obracać się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Ta cecha przydaje się podczas obserwowania okolicy w poszukiwaniu smacznych i nieostrożnych owadów. A to ciekawe. Kameleony są całkowicie nieszkodliwe dla człowieka, ale w Afryce krąży mit, że jedno ugryzienie tego przyjaznego zwierzaka powoduje niechybną śmierć. Na szczęście to tylko legenda i nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.